Okej. Cześć wszystkim. Wracamy do Minecrafta z modem Better Than Wolves. Dobra, mamy już obraz, także możemy kontynuować. Witam wszystkich bardzo serdecznie na Twitchu oraz na YouTubie. Wracamy ponownie do Better Than Wolves w Minecrafcie. Ok, zobaczmy, co my tutaj mamy. Mamy trochę pożywienia wypieczone. Zjedzmy oczywiście. No i dobra, chyba byśmy mogli wychodzić na powierzchnię w poszukiwaniu gliny przede wszystkim. Dobra, topór w dłoń i ruszamy. Ok. Creeperów nie widać. W porządku. Dobra. Jeżeli chodzi o glinę, będziemy musieli raz, że ją wykopać, dwa, że będziemy musieli ją wysuszyć. To nie jest dosyć trudne, natomiast trzeba zapewnić ku temu odpowiednie warunki. Mam nadzieję, że bez problemu to zrobimy. Czyżby ten wilk już był wygłodniały? Nie jeszcze. Ale chyba chcielibyśmy go upolować. Ok, tam mamy kałamarnicę, co ciekawe. No już się zdespawnowała niestety. Czasami z kałamarnic są fajne dropy. No to akurat ta zapolowała na owce. No okej, ale drop tutaj też był. Mamy tuż chyba to byśmy przetłumaczyli. Ing. Ok, sporo zwierzyny, ale my chyba pierw zajmiemy się gliną, później zajmiemy się dopiero polowaniem ewentualnie tutaj. Potrzebujemy szesnaście sztuk gliny. Już mamy dwa. No tutaj z tego źródła powinno być szesnaście. szesnaście sztuk z tego względu, że potrzebujemy szesnaście cegieł na piecyk. Cztery płyty takie gliniane musimy zrobić, każda z czterech cegieł.
Mm, tak więc e, dokładnie tyle. Będziemy potrzebowali jeszcze platformę drewnianą, e, również o powierzchni szesnastu bloków, czyli cztery na cztery drewna, mm, która będzie sytuowana mm, jeden czy dwa bloki powyżej mm, ziemi, tak żeby żaden z potworów nie mógł na nią wejść. I też y, drewno jest o tyle dobrym surowcem, że w Better Than Wolves na drewnie nie mogą generować się potwory. Dobra, jeszcze dwie te y, grudki gliny zbierzemy. Mm, Drewno w chwili obecnej w Better Than Wolves to jest jedyny surowiec, na którym e, potwory nie mogą się generować. Tak więc e, będziemy z tego surowca dosyć często korzystać. E, Nie tylko do suszenia mm, gliny, ale również e, będziemy potrzebowali tej wiedzy do e, budowy, ale to już na dużo późniejszym etapie, e, do budowy e, pułapek na potwory. Dobijmy tą świnię. Ok. I tu gdzieś widziałem właśnie, jest żelazo. Super. E, Pierwsza nasza grudka żelaza, ale na pewno się przyda. Ok, mam kamień pod ręku, pod ręką. Dobra, wydobądźmy to. Mm, Na początek będziemy wydobywać tylko pył takiego żelaza. E, Będziemy potrzebowali dwóch grudek takiego pyłu, żeby, mm, żeby móc wypiec to jako e, surówkę żelaza. Natomiast później, jak będziemy mieli już e, kilof, e, będziemy wydobywali normalnie po jednej grudce żelaza. A tu mamy jeszcze bliżej. Mm. <clears throat> Jeszcze bliżej tutaj mamy glinę, także w porządku. Kolejna wełna. Zawsze spoko, przyda się. E, W sumie stoimy całkiem nieźle z czasem, więc moglibyśmy teoretycznie... Wilk już zgłodniał. Dokładnie. No szkoda, bo troszeczkę mm, dużo topora, toporów zmarnowaliśmy na tą e, walkę z tym wilkiem, ale przynajmniej będziemy mm, w miarę bezpieczni. Dobra, będziemy potrzebowali na pewno mm, nici pajęczych w takim wypadku. Mm, No i też e, Chyba będziemy chcieli w miarę szybko zeksplorować tą świątynię, którą znaleźliśmy poprzednio. Tam trafimy na kości zapewne. Ok, tutaj mamy też jakąś jaskinię bardzo blisko naszej kryjówki, ale to raczej coś płytkiego, ale super, jest dosyć obszerne źródło wody, więc na pewno się przyda. No właśnie, wracając do tej mm, świątyni. W świątyni znajdziemy na pewno kości. Dużo tego nam będzie potrzeba. Przede wszystkim obecnie będziemy ich używali do walki, natomiast na późniejszym etapie rozgrywki kości będą nam potrzebne do mielenia mączki kostnej. Będziemy w ten sposób przyspieszać nieco wzrost naszych upraw. Myślę, że przede wszystkim konopi te będą nam najbardziej potrzebne, ale możliwe, że też innych roślin. Dobra, to od razu przeróbmy sobie na cegły. Mm, tak, potrzebuję na pewno jeszcze jednego zaostrzonego kamienia. Mm, tym jednym raczej nie zdołamy wydobyć tych pajęczyn. Ok, mamy też trzecią pajęczynę, także tutaj na spokojnie damy radę. Dobra, i właśnie skończył nam się kamień. Wydobądźmy tą pajęczynę do końca i chciałbym jeszcze w dniu dzisiejszym zbudować tą platformę do suszenia. To też możemy przerobić na półpłytę. Dobra, potrzebujemy jeszcze jeden topór. Tamten na pewno nam nie wystarczy do wydobycia szesnastu bloków drewna. No dobra, i ruszamy po drewno z powrotem. Ok, gdzieś słyszałem szkieleta, prawdopodobnie z którejś z tych jaskiń wyszedł. Ewentualnie został w tej jaskini i wyszedł na słońce, gdzieś tam nas zauważając. Dobra, zetnijmy trochę dębów. Potrzebujemy szesnaście sztuk drewna, z którego przygotujemy sobie platformę do suszenia cegieł. No i cegły nam będą schły troszeczkę ponad jeden dzień chyba, z tego co pamiętam, albo równo jeden dzień już, do końca nie pamiętam. Tak więc y, <clears throat> trochę będziemy jeszcze musieli poczekać na ten piecyk, ale naprawdę się opłaci. Dzięki piecykowi mm, będziemy mogli praktycznie czterokrotnie więcej pożywienia produkować, a Dobra, ile my mamy tego drewna? trzynaście. Jeszcze jeden dąb zetnijmy i będzie tam raz. Praktycznie czterokrotnie więcej pożywienia będziemy mogli produkować w ciągu jednej nocy, także naprawdę opłaci się ten piecyk tutaj konstruować. Dobra, chyba zaczyna się robić ciemno. Dobra, wracajmy. No jeszcze może bym tą platformę zdążył postawić. No chyba powinniśmy dać radę. A, tylko właśnie mamy trzecią noc. Wracamy, bo może być nów. Tego byśmy nie chcieli. Dobra, cztery patyki. Dzisiaj tylko jedno ognisko rozpalimy. Dobra. Nie ma potrzeby rozpalać więcej ognisk w dniu dzisiejszym, no z racji takiej, że to tak naprawdę byłaby mm, strata cennego opału. Tutaj, tak jak mówiłem, wszystkie surowce się praktycznie mogą wyczerpać. No, mm, oczywiście tam drewno jest w miarę odnawialnym surowcem, natomiast mm, te sadzonki drewna jakoś bardzo szybko nie rosną, więc też trzeba tutaj dbać o to, żeby w miarę na bieżąco je dosadzać, ale też żeby no to drewno po prostu oszczędzać, nie zużywać go za dużo. Dobra, mamy sporo mięsa do wypieczenia, ale tak jak mówiłem, dzisiaj w nocy no chyba nowiu nie mamy, ale yy, no dobrze, że zdążyliśmy się schronić. Yy, dzisiaj w nocy do wypieczenia dwie porcje pożywienia. Zajmijmy się też wykonywaniem przędzy. Ona na pewno się przyda. Już czapkę mamy wykonaną, teraz będziemy pewnie zbierać na spodnie. No i dobra, rano zrobimy platformę na cegły. Pewnie dopiero jutro, w sensie pojutrze nawet, tak, dopiero je zbierzemy. One raczej przez jeden dzień nie zdążą wyschnąć, tym bardziej, że musimy właśnie tą platformę zbudować, a nie tylko ustawić cegły. No i cóż, pewnie pójdziemy do świątyni, bo trochę czasu nam zostanie. Zbierzemy tam parę, parę tych kości, które tam w środku będą.
I na razie tyle nam z tego miejsca wystarczy. Później, jak już będziemy bardziej zaawansowani technologicznie, będziemy mieli topór, to prawdopodobnie przeniesiemy te skrzynie z tej świątyni, chyba że może tam przeniesiemy się ze swoją kryjówką. Zobaczymy. Całkiem fajne miejsce też by było. No ale zobaczymy. Naprawdę olbrzymi fart z tą świątynią. Bardzo rzadko się zdarza, żeby spawner był przy jakiejś takiej specjalnej budowli. No ale to plus dla nas, chociaż też niekoniecznie, bo gdyby ta świątynia była gdzieś dalej, ciekawsze dropy byśmy mogli z niej znaleźć, natomiast tak, tylko będziemy mieli kości, ewentualnie czaszki i mięso zombie, które no nie są nam jakoś specjalnie przydatne. Natomiast kości na pewno troszeczkę przyspieszą nas rozwój technologiczny. Także tutaj no i plus i minus. Dobra, kończymy wyplatanie przędzy. Dobra, no i teoretycznie jeszcze moglibyśmy trochę kamienia wydobyć. Zapas pożywienia mamy dosyć spory, więc warto by było chyba to zrobić. Ok, tak dla wszystkich zainteresowanych, grafik prawdopodobnie na następny miesiąc pojawi się w czwartek, także będzie można go sobie w tym dniu podejrzeć. Dobra, czekamy na wypieczenie tej porcji baraniny. Ok, trochę nam przygasło ognisko. Zbierzmy tutaj to, co wydobyliśmy. Zaostrzmy jeszcze jeden kamień. Ok, i mamy gotową porcję baraniny. Od razu ją zjedzmy. Dobra, wracamy do wydobywania kamienia. No, chyba pająk z powrotem się tutaj pojawił. Mam nadzieję, że tylko nie zrzuci nam sieci tutaj pajęczej na dół. Przynajmniej nie w momencie, kiedy będzie się paliło jeszcze ognisko.
Dobra, tyle kamienia na razie wystarczy. Wypieczmy to pożywienie. No okej, no troszeczkę nas ten pająk tutaj będzie irytował na pewno, ale bądźmy dobrej myśli, że rano dzięki niemu uzyskamy jakąś darmową pajęczynę na przykład. Tutaj troszeczkę błąd popełniłem, mogliśmy wypiec wieprzowinę zamiast tej baraniny. Okej, trzeba przygotować opał. Wieprzowina by wypiekała się tyle samo czasu, ale dałaby nam więcej wartości odżywczych. To by było zdecydowanie lepsze rozwiązanie, ale w sumie też damy radę na tej baraninie. Nie ma to większego znaczenia. <clears throat> Dobra, chyba mamy już dwa te pająki w chwili obecnej. Dobra, a kurde, ale się zgapiłem. Potrzebujemy opału.
Zagapiłem się, no. No ale dobra, grunt, że nie, nie zgasło, tylko pytanie, czy e, progresja wypiekania tego drewna nam tutaj się nie zresetowała. Dobra, mm, zaczyna się rozwidniać. E, słychać też... O, jak on tu wszedł. O kurde, ale ząg. Coś jest... Yy... O nie, tu zaraz będziemy mieli pożar. Coś jest nie tak z wejściem do naszej kryjówki. No właśnie, o tym mówiłem, że zaraz to spłonie. Już spłonęło. Ale kurczę, jak on tu wszedł? A, nie mogę teraz dołożyć do ogniska. Jakoś źle zabezpieczyłem to wejście. No dobra, tak czy tak. A, tylko właśnie, mamy bardzo słaby topór teraz. No dobra, tak czy tak musimy wyjść. Jak ja to zrobiłem? No tu jest niby dobrze zamknięte. No nie wiem, o co tu chodzi. A, dobra, już chyba wiem. Już chyba wiem, jak do tego doszło. No dobra. O, o super. Generalnie creeperów nie lubimy, ale czasem się przydają. Dobra, pająku, ty się do nas tu nie zbliżaj. Dobra, zajrzyjmy jeszcze raz do naszego jedzonka. No ale kurde, to mogło się naprawdę źle skończyć. Ta przygoda z tym szkieletem. To było naprawdę ryzykowne. Dobra, musimy odwiedzić świątynię. Ale super, sporo darmowego, darmowej ziemi zdobyliśmy. Spoko, to się przyda na pewno. Musimy troszeczkę tą naszą kryjówkę obudować, więc spoko, to się na pewno przyda.
Dobra, spróbujemy sobie zejść teraz do tej świątyni. Zobaczyć, co tam jest w tych skrzyniach. No mówię, tam powinny być kości i ewentualnie mięso zombie. A troszeczkę tutaj zaryzykowaliśmy. No teraz tylko, żeby tam nie spaść. Dobra, i tak jak mówiłem, cztery skrzynie, świetnie, kości. Dużo kości. Kości i mięso. Dobra. Generalnie część kości zostawimy, niech one tu sobie czekają na spokojnie. Dobra, teraz najgorsza rzecz, czyli wyjście z tej świątyni. A nie. Tutaj akurat się łatwo wychodzi. O, tu jeszcze owce są, spoko. Mm, dobra, trochę tych półbloków mamy, więc zajmijmy się od razu tutaj drogą do tej świątyni. A, znowu ten sam błąd. No bo częściej tutaj będziemy na pewno przychodzić. O nie, deszcz zaczyna padać. Świetnie, nie ustawimy cegieł. Czy ustawić możemy, ale to kompletnie bez sensu. Dobra, zajrzyjmy, czy tam jeszcze się pali w naszym e, piecyku. Znaczy piecyku, ognisko, nie piecyku. A jeszcze nie mamy póki co. Niestety. No nie, znowu. Mam obawy, że nie wypieczemy dzisiaj tego mięsa. A już powoli zaczyna być e, bardzo potrzebne. Dobra, obudujmy tutaj ten nasz świetlik. Tak, żebyśmy mogli tą kryjówkę trochę rozkopać w środku. O, świetnie, już zaczęła porastać trawa na niej. Hmm. Nie mamy niestety pajęczyny, ale dobra, jakoś sobie z tym poradzimy. Teraz tak, musimy zamykać po prostu tutaj w środku. No tak, bo ten szkielet ewidentnie tak jakby wskoczył na ten pieniek, nie wiem, nie mam pojęcia, jak to się stało. Ale tak, zdecydowanie tutaj mamy jeszcze za wysoko te wyjście zrobione.
Dobra, zobaczmy, czy coś takiego możemy mieć. Dobra, tu powinno być w porządku, tu już nic nie wejdzie. Dobra, no i trochę tego drewna jednak będziemy musieli poświęcić na, na tutaj wypieczenie pożywienia z racji tego, że pada, więc nie będziemy mogli nic w sumie na zewnątrz robić. No ale szkoda, że się rozpadało. Bo tak, ile mamy tego drewna? szesnaście. No nie, nie starczy nam na, na to, żeby się paliło całą noc, dlatego y, musimy zostać. Bo też nie chcę y, topora zużywać, żebyśmy za dużo nie stracili tego drewna. Dobra, generalnie możemy zrobić cięcie, bo tutaj się nic specjalnie ciekawego nie będzie działo, także wszystkich na YouTubie zapraszam na następny odcinek i dzięki za oglądanie. Do zobaczenia, cześć.